Dzień dobry. Zapraszam do obejrzenia filmu szkoleniowego o podłączeniu i konfiguracji sterownika do ogrzewania podłogowego xFLOOR. Dowiedz się, jak podłączyć i skonfigurować sterownik przy pomocy intuicyjnego kreatora konfiguracji układu. W filmie zostały omówione montaż ogólny xFLOOR, montaż siłowników T T O dwieście trzydzieści, montaż i podłączenie czujników temperatury S T E X jeden, montaż i podłączenie termostatu przewodowego ECOSTER czterdzieści, montaż i podłączenie panelu głównego ECOSTER dziewięćdziesiąt, montaż i podłączenie termostatu bezprzewodowego S T R X czterdzieści, podłączenie modułu internetowego ecoNET, pierwsze uruchomienie kreator konfiguracji układu, przypisanie czujnika lub termostatu do obiegu, konfiguracja modułu internetowego ecoNET. xFLOOR. Umieść główny moduł w szafce rozdzielacza. Moduł xFLOOR może być zamocowany bądź na szynie D I N znajdującej się wewnątrz rozdzielacza, bądź za pomocą czterech kołków wykorzystując otwory po zewnętrznej stronie regulatora. Podłącz przewód zasilający oraz opcjonalne przewody do zasilania pompy i styku źródła ciepła. Przy podłączeniu zasilania należy zwrócić szczególną uwagę na zachowanie polaryzacji. Prawidłowe podłączenie przewodów zapewni nam sprawne zadziałanie mechanizmów zabezpieczających w przypadku awarii. Upewnij się, że przewody są pewnie zamontowane, nie wysuwają się z konektorów i nie występuje ryzyko zwarcia. Przewody należy zabezpieczyć przy pomocy elementu dostarczonego w zestawie. Montaż siłowników T T O dwieście trzydzieści. Siłowniki T T O dwieście trzydzieści należy podłączyć do gniazd odpowiadających im stref grzewczych. Przewody siłowników należy ułożyć w przewidzianych do tego celu korytkach. Jeżeli musimy podłączyć więcej siłowników niż jest przewidzianych gniazd w danej strefie, możemy użyć kostki elektrycznej. Należy pamiętać, że ze względu na wydajność prądową do jednego wyjścia nie powinniśmy podłączać więcej niż pięć siłowników. Montaż i podłączenie czujników temperatury S T E X jeden. Do sterownika można podłączyć maksymalnie osiem czujników temperatury S T E X jeden. Czujnik należy umieścić na ścianie pomieszczenia, z dala od okien i drzwi. Należy unikać bezpośredniej ekspozycji na słońce. Czujnik wymaga połączenia dwoma przewodami ze sterownikiem. Minimalny przekrój przewodu to zero przecinek czternaście milimetra kwadratowego. W przypadku większych odległości zalecany przekrój to pół milimetra kwadratowego.
Budowa czujnika jest modułowa. Tylną, demontowalną część należy przymocować do ściany w miejscu wyprowadzenia przewodów. Przewody należy umieścić w przeznaczonej do tego kostce. W tym przypadku polaryzacja nie ma znaczenia. Następnie należy założyć główną część czujnika. Drugi koniec przewodów należy umocować w sterowniku. W przypadku niezatulejowanych przewodów należy sprawdzić, czy nie ma ryzyka wystąpienia zwarcia. Przewody można wpiąć w dowolne gniazdo oznaczone od T jeden do T osiem. Przyporządkowanie czujnika do właściwej strefy grzewczej będzie możliwe później podczas konfiguracji układu. Montaż i podłączenie termostatu przewodowego
ECOSTER czterdzieści.
Termostat przewodowy
ECOSTER czterdzieści.
wymaga podłączenia czteroprzewodowego. Dwie żyły są używane do zasilania, dwie kolejne do przesyłania danych. Minimalny przekrój przewodów to zero przecinek czternaście milimetra kwadratowego, jednak zalecany to pół milimetra kwadratowego. Termostat należy umieścić na ścianie pomieszczenia, z daleka od drzwi i okien, w miejscu, gdzie nie jest narażony na bezpośrednią ekspozycję na słońce. Czujnik posiada budowę modułową. Tylną część należy przymocować do ściany w miejscu wyprowadzenia przewodów. Na wewnętrznej stronie jest oznaczenie, w jakiej orientacji należy zamocować ten element. Przewody należy umieścić w głównej części termostatu w gniazdach oznaczonych V C C, czyli zasilanie, G N D, czyli uziemienie, D plus i D minus, linia danych. Drugi koniec przewodów należy zamocować w sterowniku w gnieździe oznaczonym G jeden lub G dwa. Montując przewody należy zwrócić szczególną uwagę na właściwą polaryzację. Przewód z gniazda D plus w termostacie musi trafić do gniazda D plus w sterowniku. Analogicznie należy zamontować pozostałe przewody. W przypadku podłączenia więcej niż jednego termostatu, a sterownik maksymalnie obsłuży do ośmiu sztuk, należy pamiętać, że z uwagi na wydajność prądową z jednego gniazda można zasilić do czterech termostatów.
ECOSTER czterdzieści.
Pozostałym termostatom należy zapewnić zewnętrzne zasilanie o parametrach określonych w instrukcji. Do podłączenia większej ilości najlepiej użyć kostki elektrycznej lub złączek WAGO. Niezależnie od liczby podłączonych termostatów, wszystkie przewody transmisyjne D plus i D minus muszą być podłączone do jednego gniazda w sterowniku. Montaż i podłączenie ECOSTER dziewięćdziesiąt głównego panelu. Do prawidłowej pracy i skonfigurowania układu konieczny jest panel ECOSTER dziewięćdziesiąt. Panel wymaga podłączenia czteroprzewodowego. W przypadku montażu w pobliżu listwy minimalna średnica przewodów wynosi zero przecinek czternaście milimetra kwadratowego. W przypadku montażu w większej odległości, maksymalnie trzydzieści metrów, zalecane jest użycie przewodów o średnicy pół milimetra kwadratowego.
Jeżeli w przypadku przeprowadzania modernizacji już istniejącej instalacji okaże się, że liczba przewodów jest niewystarczająca, panel należy połączyć ze sterownikiem dwoma przewodami do transmisji danych D plus i D minus, a zasilanie zapewnić z zewnętrznego źródła. Tylną ściankę panelu należy zamontować na ścianie pomieszczenia, wykorzystując otwory montażowe w obudowie. Przewody należy umieścić w kostce w gniazdach oznaczonych V C C, zasilanie, G N D, uziemienie, D plus i D minus, linia danych. Drugi koniec przewodów należy podłączyć do sterownika w gniazdo G trzy. Montując przewody należy zwrócić szczególną uwagę na właściwą polaryzację. Przewód z gniazda D plus w termostacie musi trafić do gniazda oznaczonego D plus w sterowniku. Analogicznie należy zamontować pozostałe przewody. Wszystkie przewody po stronie niskonapięciowej należy zabezpieczyć przed wysuwaniem się przy pomocy elementu dostarczonego w zestawie ze sterownikiem. Montaż i podłączenie termostatu bezprzewodowego ECOSTER X czterdzieści. Z uwagi na wbudowany w sterowniku EcoFloor moduł radiowy, termostat bezprzewodowy nie wymaga fizycznego połączenia ze sterownikiem. Jego połączenie odbywa się na poziomie konfiguracji obiegów grzewczych w sterowniku. Podłączenie modułu internetowego ecoNET. Do sterownika EcoFloor można mieć dostęp z całego świata za pomocą modułu internetowego ecoNET. Moduł ecoNET jest dostarczany razem z zasilaczem i interfejsem komunikacyjnym zwanym dalej EcoLink. Końcówkę przewodu EcoLink zakończoną wtyczką U S B należy umieścić w gnieździe w module ecoNET. Moduł należy podłączyć do zasilania przy pomocy dostarczonego przewodu z zasilaczem. Koniec interfejsu zakończony trzema przewodami należy podłączyć do sterownika w gniazdo G trzy. Należy zwrócić uwagę na opis poszczególnych przewodów umieszczony na nalepce znamionowej EcoLinka i przewody te zamocować w odpowiadających im konektorach w sterowniku. Konfiguracja połączenia zostanie omówiona w dalszej części filmu. Kreator instalacji, pierwsze uruchomienie. Po podłączeniu zasilania na panelu głównym ECOSTER dziewięćdziesiąt pojawia się okno z wyborem języka. W zależności od potrzeb wybieramy właściwe ustawienie i przechodzimy do dalszego etapu, klikając w strzałkę w prawym górnym rogu. Następnie ustawiamy aktualną datę i przechodzimy dalej, klikając strzałkę. Ustawiamy aktualną godzinę i przechodzimy dalej. Pojawi się okno kreatora konfiguracji układu. Jeżeli na tym etapie chcemy rozpocząć konfigurację układu hydraulicznego, musimy kliknąć w zielony znacznik. Zostaniemy poproszeni o skonfigurowanie pierwszej strefy grzewczej. W tym celu musimy kliknąć w zielony znacznik.
W kolejnym oknie mamy możliwość nazwania wcześniej tworzonej strefy grzewczej. Wybrana nazwa strefy ułatwi nam późniejszą identyfikację sterowanego obszaru. Po wpisaniu wybranej nazwy i zatwierdzeniu przyciskiem Enter, klikamy w strzałkę w prawym górnym rogu, aby przejść do dalszego etapu. Na następnym ekranie możemy wybrać, które wyjścia siłowników zostaną przypisane do danej strefy. W zależności od stopnia skomplikowania instalacji i ilości stref grzewczych, możemy bądź wybrać jedno wyjście i do niego podłączyć maksymalnie bądź przypisać do jednej strefy kilka wyjść.
Pięć siłowników.
Następnie zostaniemy poproszeni o wybór termostatu. Konfiguracja poszczególnych typów czujników termostatów zostanie opisana w dalszej części filmu. W następnym oknie ustawiamy temperaturę, jaka powinna być utrzymywana w ciągu dnia, w kolejnym zaś temperaturę nocną. Kolejnym wyświetlonym oknem jest podsumowanie, gdzie wypisane są wszystkie najważniejsze informacje dotyczące konfigurowanego obiegu, takie jak nazwa strefy, ilość i numery przypisanych wyjść siłowników, rodzaj wybranego termostatu i ustawione temperatury. Kliknięcie w strzałkę w prawym górnym rogu powoduje przejście do procesu konfiguracji kolejnego obiegu. Kreator umożliwia w analogiczny sposób skonfigurowanie maksymalnie ośmiu stref grzewczych. Po skonfigurowaniu wszystkich aktywnych obiegów możemy przejść do sprawdzenia wszystkich elementów wykonawczych przez aktywowanie poszczególnych wyjść siłowników, wyjścia pompy i styku kotła. Uruchamiając poszczególne elementy sterowania listwy, możemy zarówno obserwować na sterowniku zapalające się kontrolki sygnalizujące pracę danego obiegu, jak i obserwować pracę poszczególnych elementów wykonawczych. Po przejściu tego etapu zostanie wyświetlone podsumowanie, gdzie wszystkie skonfigurowane strefy zostaną wyświetlone w postaci kafelków. Na następnym etapie możemy skonfigurować podłączenie z Econetem. W tym celu należy kliknąć na zielony znacznik. Pokaże się ikonografia przedstawiająca sposób podłączenia modułu Econet. Jeżeli wszystko jest podłączone prawidłowo, należy przejść do kolejnego etapu. Sterownik sprawdzi status połączenia między nim a modułem Econet. Jeżeli połączenie jest poprawne, kolejnym krokiem jest przejście do wyboru, czy moduł internetowy ma być podłączony przez sieć Wi-Fi, czy też przewodowo. W przypadku podłączenia bezprzewodowego należy przejść do okna, gdzie możemy wprowadzić parametry sieci takie jak nazwa sieci S S I D, Hasło, rodzaj zabezpieczeń. Po poprawnym wprowadzeniu tych parametrów należy wykonać test połączenia. Po zakończonym teście połączenia pojawi się status, Q R kod zawierający unikalny numer U I D urządzenia oraz ten sam numer zapisany tradycyjnie na dole ekranu. Po przejściu całego kreatora urządzenie przejdzie do normalnej pracy. Jeżeli przy pierwszym uruchomieniu sterownika konfiguracja któregoś z obiegów nie została w pełni wykonana, bądź zostało dodane nowe urządzenie peryferyjne, czyli czujnik, termostat, moduł internetowy, istnieje możliwość zmodyfikowania ustawień sterownika bez konieczności ponownego przechodzenia całego kreatora. Przypisanie czujnika lub termostatu do obiegu. Aby do danego obiegu przypisać panel sterujący, należy ustawić ekran na wybranym obiegu, kliknąć na środku pola z temperaturą i następnie w lewym dolnym rogu ikonę termostatu. Po zatwierdzeniu pojawiającego się komunikatu wybieramy opcję Panel sterujący. Od tego momentu siłowniki będą sterowane tak, aby na podstawie wskazań czujnika zamontowanego w panelu utrzymać stałą zadaną temperaturę w pomieszczeniu. Jeżeli do regulowania temperatury w pomieszczeniu będziemy wykorzystywać przewodowy czujnik S T E X jeden, na panelu sterującym należy ustawić ekran na wybranym obiegu, kliknąć na środku pola z temperaturą i następnie w lewym dolnym rogu wybrać ikonę termostatu. Następnie zatwierdzić pojawiający się komunikat i wybrać opcję Czujnik temperatury. Pojawi się grafika z ikonami ośmiu czujników. Jeżeli wcześniej do listwy zostały podłączone czujniki, będą one podświetlone na biało. Czujniki przypisane do innych obiegów będą niedostępne i podświetlone na czerwono. Jeżeli do sterowania wybraną strefą grzewczą będziemy wykorzystywać wcześniej podłączony termostat przewodowy,
ECOSTER czterdzieści.
należy ustawić ekran na wybranym obiegu, kliknąć na środku pola z temperaturą i następnie w lewym dolnym rogu ikonę termostatu. Zatwierdzić pojawiający się komunikat, wybrać opcję Termostat przewodowy. Pojawi się grafika ze wskazówkami dotyczącymi kolejnych kroków, które należy wykonać na termostacie w celu sparowania. Należy pamiętać, że w przypadku podłączenia do listwy kilku termostatów przewodowych, do obiegu zostanie przypisany tylko ten, na którym przeprowadziliśmy procedurę parowania. Prawidłowe zakończenie procedury parowania jest sygnalizowane na termostacie komunikatem End na środku ekranu i Success w prawym górnym rogu. Na panelu sterującym pojawi się komunikat o prawidłowym sparowaniu termostatu.
Procedura parowania termostatu bezprzewodowego E S T R X czterdzieści przebiega w sposób analogiczny do parowania termostatu przewodowego. Połączenie zostaje nawiązane przy wykorzystaniu modułu radiowego wbudowanego w listwę. Poziom sygnału można sprawdzić na termostacie bezprzewodowym S T R X czterdzieści, naciskając oba skrajne przyciski przez trzy sekundy i wybierając parametr numer P trzydzieści. Konfiguracja modułu internetowego ecoNET. Jeżeli moduł internetowy ecoNET został zainstalowany w późniejszym czasie, parametry połączenia należy ustawić przy pomocy kreatora połączeń. W tym celu należy wejść do menu, klikając w ikonę w lewym dolnym rogu, następnie wybrać ustawienia użytkownika i tam połączenia bezprzewodowe. Na ekranie należy wybrać opcję Kreator konfiguracji ecoNET i następnie postępować zgodnie z instrukcją konfiguracji połączenia.